Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Mateusz Ptaszek i pan profesor generał Bogusław Pacek. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry, panie Mateuszu, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, na początku jak zwykle razem z panem generałem bardzo dziękujemy za aktywność, za lajki, za komentarze, za to, że podajecie Państwo dalej nasz podcast. Dzisiaj zdecydowaliśmy się nagrać odcinek z panem generałem wcześniej, ponieważ mamy naprawdę, no zaraz porozmawiamy z panem generałem jaką sytuację, ale zdaje się, że dla Ros- dla Rosji, dla Rosji Putina bardzo ciężko. Mianowicie będziemy rozmawiali na temat potencjalnego buntu Prigożyna oraz o tym, co Grupa Wagnera chce osiągnąć. Panie generale, co się stało w Rosji? Dlaczego Prigożyn wystąpił przeciwko władzom e, kremlowskim?
Ja myślę, że Jewgenij Prigożyn się po prostu wściekł. Tak jak wściekłby się każdy dowódca, czy każdy lider, nawet cywilny, jeżeli by stwierdził taką sytuację, jaką stwierdził Prigożyn. Nie jest tajemnicą, że Jewgenij Prigożyn boksuje się od dłuższego czasu z szefami, z ministrem obrony, ale generalnie z szefami resortu obrony Federacji Rosyjskiej. Ciągle jego żołnierze walczący na wschodzie Ukrainy mają jakieś problemy. A to amunicji nie dowożą, a to brakuje, prawda, jakiegoś tam uzbrojenia, a to coś obiecano, a nie przywożąc, zostawia się ich na pastwę przeciwnika, w tym wypadku Ukraińców. Prigożyn już od kilku tygodni traktuje to jako celowe działanie Szojgu, ministra obrony, także w pewnym stopniu Waleria Gierasimowa, szefa sztabu generalnego Federacji Rosyjskiej. Ale teraz doszło do czegoś naprawdę, o czym się rzadko słyszy, chyba ostatnio z czasów Budionnego takie coś było możliwe, a mianowicie do ostrzelania własnych wojsk i Prigożyn uważa, że celowo Szojgu z Gierasimowem uknuli taki plan, w którym to regularne siły rosyjskie ostrzelały pozycje Wagnerowców, zabijając bardzo wielu żołnierzy czy tych najemników Prigożyna. No i Prigożyn dostał białej gorączki, po prostu się wściekł. Każdy by się wściekł, ja też bym się wściekł, gdyby mój przełożony dopuścił się takiego ruchu. I co to oznaczało? I to oznaczało, że on zażądał od Putina, od władz Federacji Rosyjskiej no, natychmiastowych działań. Przede wszystkim zażądał zdjęcia ze stanowisk Szojgu i Gierasimowa.
Wyraził to w ostrych słowach, zapowiedział podjęcie działań wojskowych, jeżeli nie zostaną spełniane jego, jego żądania. No i te żądania nie zostały spełnione, w związku z powyższym zdecydował się na marsz na Rostów. I to, co dzisiaj już wszyscy obserwujemy, to już są działania typowo militarne, w którym to, w których to Prigożyn, szef najemników, twórca grupy Wagnera, postanowił sam wymierzyć sprawiedliwość, tej, której się tak bardzo domaga, bardzo ważne słowo dla każdego Rosjanina, i ruszył w stronę Rosji. Tam, jak twierdzi, w Rostowie został przyjęty z otwartymi ramionami, także przez żołnierzy Straży Granicznej w Rosji, to są żołnierze. No i zaczęło się. Zaczęło się coś poważnego, co jest być może początkiem dużej zmiany, a być może zakończy się za chwilę zdławieniem grupy Wagnera. Wszystko rozstrzygnie się w najbliższych dniach.
Panie generale, bardzo dziękuję za taki szybki przegląd tego, co się obecnie dzieje w Rosji, ale no, dużo osób twierdzi, że jest to ustawka. No i właśnie, panie generale, czy to nie jest właściwie um, taka klasyczna rosyjska ustawka, w której Putin gra rolę cara, Prigożyn, Szojgu i Gierasimow dobrych lub złych bojarów? Jak to w końcu jest w tej Rosji?
Trochę tak na początku wyglądało. Ma pan rację, panie Mateuszu, bo to tak na początku wyglądało. Trzeba pamiętać, że Jewgenij Prigożyn to jest człowiek Putina. To jest facet, którego firma podawała posiłki na przyjęcia Putina. To jest jego w pewnym sensie prawa ręka do specjalnych poruczeń. Tak zresztą był odbierany w Rosji jako człowiek Putina. Więc wielu interpretatorów, ekspertów, którzy zajmują się Rosją, sądziło, że to jest takie zagranie Putina, w którym to no, będzie chciał rozegrać jakieś swoje gierki, być może odsunąć Szojgu na obecnym etapie tej wojny, albo uzasadnić brak sukcesów, no, takimi wewnętrznymi tarciami. Ale mm, zmieniło się więcej. Dzisiaj rano wystąpił sam Władimir Putin, w którym nazwał jednoznacznie, jednoznacznie ocenił działanie Prigożyna, zapowiadając jego ukaranie. Nie powiedział, czy to będzie ukaranie karą najwyższą jaka jest możliwa w Rosji, czy też jakąś mniejszą, ale nie jest to wypowiedź ogólna albo omijająca, jest to jednoznaczne zwrócenie się przeciwko Prigożynowi. I Prigożyn też jednoznacznie odpowiedział. Odpowiedział wprost, że człowiek, który w taki sposób się wypowiada przeciwko niemu, nie może być prezydentem. W związku z powyższym poszło ostro i dzisiaj już nie ma według mnie takich złudzeń. Nawet jeżeli była to być może jakaś ustawka na jakimś tam etapie, to dzisiaj to ustawka już nie jest. Prigożyn idzie na Moskwę, Putin na pewno ma bardzo trudne chwile i bardzo gorącą sytuację.
Panie generale, z tego co pan mówi, sytuacja jest bardzo poważna i prawdopodobnie najbliższe dwadzieścia cztery godziny zadecydują o przyszłości Prigożyna, Putina i być może nawet wojny na Ukrainie. Ale ja bym chciał się skupić na temacie puczu. W takim razie, czy to jest pucz, który ma zmienić władzę, czy tylko działanie przeciwko Szojgu? Czym to się może skończyć?
Chyba to nie jest pucz jeszcze. Ja myślę, że to wcale nie miał być pucz, że myślę, że Prigożyn jest po prostu bardziej, e, może nie żołnierzem, ale ma umysł lidera najemników. Jego cała złość, jego cel, jego działanie było obrócone przeciwko ministrowi obrony i szefowi sztabu generalnego. I on oczekiwał od prezydenta państwa, od Putina podjęcia konkretnych działań. Pewnie, że to jest coś, czego się nie robi w cywilizowanym świecie, bo to jest szantaż, jakaś presja zbyt daleko idąca, tego typu działanie. No ale usprawiedliwione okolicznościami, bo mówimy o zabijaniu Rosjan przez własne siły zbrojne. Więc to jest sytuacja rzeczywiście trudna. Dzisiaj po porannym wystąpieniu Putina, no już nie ma o czym mówić. Teraz to jest gra o wszystko. Albo, albo Wagnerowcy z Prigożynem na czele, albo już nie Szojgu, albo Putin i jego komanda, albo Putin i jego władza. W związku z powyższym no, poszło bardzo mocno. Czy to jest pucz? To nie miał być pucz. To miało być próba zdjęcia szefa resortu obrony, szefa sztabu generalnego. Dzisiaj zwróciło się to jednak w trochę inną stronę i Putin z jednej strony tym swoim przemówieniem, ale z drugiej strony no, zaniechaniem jakichkolwiek działań. Bo ja spodziewałem się, że po tym przemówieniu natychmiast zostaną rzucone tam siły, które spacyfikują Wagnerowców i Putin w ciągu kilku, kilkunastu godzin opanuje sytuację. Nic się nie działo. Ja wiem, że nie ma odpowiednich sił na tym kierunku z Rostowa do Moskwy, że nie bardzo być może było kim od ręki tam na miejscu działać. Więc kopanie rowów, jakieś takie środki zastępcze. Ale pamiętajmy, że Rosja to jest kilkaset tysięcy różnego typu formacji podległych Ministerstwu Spraw Wewnętrznych, łącznie z żołnierzami, którzy są w M S W, że Rosja to nie tylko ci żołnierze, którzy są na froncie. I tutaj wyraźnie widać bałagan. Kolejny raz Rosja pokazuje bałagan, brak decyzyjności, brak koordynacji i tak naprawdę zaniechanie działań po stronie rosyjskiej, po stronie władz Rosji. W związku z powyższym Putin dał czas e, Prigożynowi na to, żeby się rozwinął i on się rozwinął. Przeszedł jak taran przez te przeorane jezdnie, przeszedł przez te wszystkie przeszkody i idzie na Moskwę. Co się stanie dalej? Wszystko zależy od tempa, w jakim pozbiera się Putin i jego ludzie i albo zatrzymają jeszcze na drodze do Moskwy, co byłoby z punktu widzenia sił regularnych rosyjskich pewnie łatwiejsze do opanowania, albo dostaną się do Moskwy i wtedy nie będzie łatwo, bo walka w terenie zurbanizowanym będzie sprzyjała właśnie takim najemnikom, którzy mają umiejętności specjalsów i jeżeli znają choć trochę Moskwę, to będzie ciężko.
Tak, tu wspomniał pan generał o tym, że mają doświadczenie. No, Grupa Wagnera w ogóle jest doświadczona, szczególnie z terytoriów afrykańskich. Natomiast ja bym chciał jeszcze na koniec wrócić do tego, czego chyba nie unikniemy, czyli wojny na Ukrainie, już nie tylko wojny, powiedzmy, tej domowej w Rosji. Panie generale, jaki wpływ mają te wydarzenia w Rosji na sytuację w Ukrainie? Ja to obserwuję i widzę, że Ukraińcy chyba jeszcze nie rzucili się do ataku. Czy być może oni też uważają, że to może być jakiś podstęp?
Nie, Ukraińcy się nie rzucili do ataku i postępują rozsądnie, ponieważ żeby się rzucić do ataku, no to trzeba, że tak powiem, mieć znaczną przewagę. I dzisiaj te ileś prób, na chyba przedwczoraj to obliczałem, było ich dziewięć takich bardzo dużych, kilkaset różnych drobnych przez te czerwcowe dni. Dużo się dzieje, jeżeli chodzi o kontrofensywę. I dzisiaj Ukraińcy, myślę, że muszą znaleźć nie tylko odpowiednie miejsce, w którym uderzą, bo trwają próby, takie macanie, poszukiwanie słabego miejsca, ale też odpowiedni czas. To, co się dzieje w Rosji, niezależnie od tego, jak się skończy dla samej Rosji, bo przypominam, że ta zmiana może przynieść, jest taka nadzieja, dobrą zmianę w Rosji, bo jakakolwiek zmiana z Putina na nie Putina może oznaczać coś pozytywnego. Natomiast wcale nie musi, ponieważ Zachód dobrze wie, że chaos też może nie służyć dobrze sprawie nie tylko Federacji Rosyjskiej, ale także Europie i światu.
Rosja to państwo, które ma broń jądrową. Tych samych argumentów używają zresztą i Rosjanie. Miedwiediew straszy terrorystami, którzy mogą przejąć czerwone, czerwony guzik do rakiet jądrowych. W związku z powyższym to jest stan niepewności. Tutaj Zachód postępuje słusznie, przygląda się temu, monitoruje bez żadnych działań. Jeżeli chodzi o to, co mogą zrobić Ukraińcy, no pewnie najlepiej, naj, najkorzystniej to byłoby uderzyć gdzieś teraz, jak się to zacznie mocno rozwijać w Rosji, gdyby się zaczęło mocno rozwijać, to pewnie najrozsądniej byłoby pomóc w tym upadku jeszcze dodatkowo. Natomiast to, co się działo do tej pory i wnioski z tych wszystkich działań wskazuje na to, że najlepiej, jeżeli po prostu Ukraińcy wykorzystają wewnętrzne trudności, które są w tej chwili w Rosji, do odniesienia zwycięstwa na terenie swojego państwa. I to służy dobrze Ukrainie. Ta, ten bałagan, który jest pokazywany, ta próba puczu, która dzisiaj jednoznacznie już tak musi być nazwana, te wszystkie, ten chaos, który zapanował, a będzie jeszcze większy w Rosji, to dzielenie się ludzi, bo za chwilę ludzie też będą w różny sposób do tego podchodzić w Federacji Rosyjskiej. To wszystko służy dobrze Ukrainie, bo każde osłabienie Rosji jest nadzieją dla Ukrainy na duży przełom i na pozytywne dla Ukrainy zakończenie tej wojny, na wypędzenie agresora z terytorium Ukrainy, począwszy od północy obwodu charkowskiego na dół, włącznie z Krymem.
Panie generale, no, mam w takim razie jeszcze bonusowe pytanie. Widzę, że mamy jeszcze trochę czasu. Wspomniał Pan o dwóch scenariuszach, o tym pozytywnym, że w Rosji coś się zmieni i wyjdzie to nam wszystkim na lepsze, ale jest też scenariusz negatywny, a więc czy może być jeszcze gorzej?
Może być gorzej oczywiście, bo pamiętajmy, że osiemdziesiąt procent Rosjan wspiera wojnę, chce tej wojny. osiemdziesiąt procent Rosjan żąda, oczekuje od władz Rosji zakończenia tej wojny zwycięstwem, czyli porażką Ukrainy. To wiele mówi i to nie zmieni się szybko. Słowa Prigożyna kierowane do świata, że to nie Ukraina napadła na Rosję, a Rosja na Ukrainę, niewiele zmienią, jeżeli chodzi o nastawienie społeczeństwa cywilnego Rosji. Ono może zmienić coś, jeżeli dotrze, dotrą te słowa do, do żołnierzy rosyjskich. W związku z powyższym my musimy pamiętać, że są dzisiaj dwa scenariusze, to prawda. Jeden, nie wiem, czy to jest scenariusz dobry, ale to jest scenariusz nadziei, bo każda zmiana jest jakąś nadzieją. Ona nie jest wielka, bo ja przypominam, że Prigożyn to nie jest przyjaciel Ukrainy. To nie jest człowiek, który walczył przeciwko Federacji Rosyjskiej za Ukrainę. On walczył zabijając, jego ludzie, Wagnerowcy, zabijając Ukraińców. Różnili się tylko tym od Federacji Rosyjskiej, że byli bardziej skuteczni. Bo to, co się stało w Bachmucie i tak naprawdę zwycięstwo Rosji w Bachmucie, bo jednoznacznie tak trzeba nazwać, to jest sukces Wagnerowców. To oni tam pokazali się jako dobrze funkcjonujący, dobrze działający, e, e, bardzo waleczni e, żołnierze, e, którzy no, zepchnęli e, obrońców e, Ukraińców. To jest w związku z powyższym umiarkowany optymizm, bo jeżeli rzeczywiście doszłoby do zmiany i odsunięcia elity Putina, to kto go zastąpi? Sam Prigożyn i jego zabijacy? Nie. To muszą być też jacyś politycy. Pewnie Prigożynowi szybko towarzyszyłaby cała wataha polityków, ale tu jest mnóstwo niepewności. Natomiast scenariusz negatywny to jest chaos. Świat Zachodu boi się chaosu Ukrainie. Świat Zachodu przestrzega nawet przed chaosem Ukrainy. Ba, świat Zachodu przestrzega nawet przed zupełnym upadkiem Ukrainy, ponieważ ten upadek Ukrainy i jakieś doprowadzenie do naprawdę katastrofalnej sytuacji tego państwa zwiększa możliwość użycia broni jądrowej, a nie zmniejsza. I to, o czym mówi Miedwiediew, czy on, nikt z nas nie lubi Miedwiediewa, ale jak mówi prawdę, no to trzeba to po prostu powtórzyć. Rzeczywiście, jeżeli szaleniec dorwie się do tego czerwonego guzika, no to strach się bać. To nie jest nic dobrego. W związku z tym czarny scenariusz to może nie jest jakaś większa wojna w Ukrainie od tej, która jest. Czarny scenariusz to jest chaos, wojna domowa w Rosji, która może wciągnąć w szerszy chaos Europę i świat i który może doprowadzić do użycia broni jądrowej. I takiego chaosu świat się obawia najbardziej. Świat się nie obawia ani Prigożyna tak naprawdę, ani Putina. Świat się obawia takiej możliwości, gdzie upadająca Rosja albo przegrywająca rzeczywiście totalnie cokolwiek Rosja, jej liderzy mogą zdecydować się na użycie broni jądrowej. No i tutaj możemy rozważać, czy, czy się bardziej boją taktycznej broni jądrowej, czy bardziej strategicznej, kto się boi w Stanach, a kto się boi w Polsce, a kto gdzieś tam w Hiszpanii czy w Portugalii. Ale jaki scenariusz by nie był brany pod uwagę, to to jest straszak poważny i to jest straszak skuteczny. I to, co się dzieje w tej chwili w Rosji, z całą pewnością Jest brane pod uwagę jako wiele scenariuszy rozpatrywane. Jeden z nich jest brany pod uwagę również taki: chaos, przejęcie władzy przez nieobliczalnych ludzi i być może jeszcze większy problem z Rosją niż obecnie jest. To nie jest pochwała Putina jako rozważnego człowieka, bo Putin zapisał się jako zbrodniarz wojenny i słusznie jest ścigany stosownym listem przez Międzynarodowy Trybunał Karny. Nie ma co do tego wątpliwości, ale to wcale nie znaczy, że świat godzi się na jakąkolwiek zmianę, byle tylko była zmiana. Świat się przypatruje i słusznie, bo ta zmiana, jeżeli ma nastąpić, niech nastąpi, wszyscy na to czekamy, ale zmiana, która będzie zmierzała po pierwsze do pokoju, a po drugie jednak odwróci myślenie elit rosyjskich od takiego agresywnego patrzenia na świat, bardzo zaborczego i imperialnego. Ja na razie na to nie liczę, ponieważ to myślenie imperialne towarzyszy Rosji od kilku wieków. Ono było wyrażane mniej lub bardziej ostro, mniej lub bardziej agresywnie, ale nie będzie to łatwo zmienić przejęciem czy jakimkolwiek puczem. To jest problem społeczeństwa, to jest problem elit, to jest problem pewnej kultury, to jest problem pewnie jednej generacji całej, a może dwóch, a nie tylko, a nie tylko jakiejś decyzji związanej ze zmianą prezydenta, premiera, rządu. Po Putinie przyjdą inni, oby lepsi, oby spokojniejsi, ale trzeba się liczyć też z tym, że łatwo może nie być, ktokolwiek by to nie był, czy Prigożyn, czy ktokolwiek inny. Prigożyn to nie jest przyjaciel Ukrainy, Polski czy Europy.
Panie generale, bardzo dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi. Na pewno będziemy, tak, na pewno będziemy do Państwa wracali z update'em tych, tej sytuacji w Rosji oraz na Ukrainie. Być może nie za tydzień, tylko już za, za parę dni, jeżeli sytuacja będzie dalej tak dynamicznie się rozwijała. Polecamy Państwu oczywiście podawanie dalej tego podcastu, subskrypcje, komentarze oraz wsparcie, jeżeli ktoś się na to zdecyduje. Panie generale, bardzo dziękuję za kolejny odcinek.
Dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam przede wszystkim wszystkich subskrybentów. subskrybentów. Cieszę się, że przybywa właśnie tych, którzy zdecydowali się na stałe towarzyszenie tym naszym rozmowom.
Dziękujemy Państwu bardzo, kłaniamy się i do usłyszenia.